Cześć Wam, to ja, TMR. No i dzisiaj dwa nowe customy. Są to klaczka Shetland i źrebak Shetland ze Schleich. Ogólnie one oba są już na 99,9% sprzedane. Czekam tylko teraz na przelew za nie. No i właśnie tak jak mówiłam już na Instagramie, miały być innych maści w ogóle, bo klaczka miała być izabelowata. No a źrebak taki miał być, a klaczka miała być izabelowata. No ale jednak nie pykło i oba są <laughs> srokate. I w sumie chyba dobrze, bo klaczy według mnie bardzo fajnie w tej maści akurat. Ogólnie mam dzisiaj ograniczone ruchy, dlatego że <laughs> ściągnęło mi plecy. Nie wiem, czy mnie przewiało, czy no, chyba najprawdopodobniejszym jest tym, że właśnie mnie przewiało, gdyż no w sumie oprócz pracy i ćwiczeń to nic innego nie robię. No i chyba tak jakoś wyszło, więc za bardzo ruszać się nie mogę. I teraz leżę po prostu na boku, więc sorry, jeśli będzie się tutaj gibało cokolwiek. Pokażę Wam pierw źrebaczka. Jest to klaczka, karo srokata. No i jak to tutaj przystało na mój telefon, cieni na karym nie widać w tym świetle. No ale jest to chyba tobiano, o ile się nie mylę, odmiana. Tak czy siak robiłam na wzór żywego źrebaka z Google Grafika. Właśnie wyglądał bardzo podobnie i mi się spodobał, więc zrobiłam też tego źrebaczka tej samej maści. W sumie nic nadzwyczajnego, po prostu zwykły taki srokacz. Całkiem uroczy, chociaż akurat ten model mi się nie podoba, bo wygląda jak świnia. A klaczka też w sumie u niej za bardzo tutaj cieni nie widać, gdyż też jakoś bardzo mocnych ich nie robiłam. Aczkolwiek jak patrzę teraz w kamerę i tutaj, no to jest różnica. Ja te cienie stąd tutaj za telefonem widzę. <laughs> No ale trudno się mówi. No i ogólnie, nie wiem, to też chyba jest wzór Tobiano. Aczkolwiek nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie znam się na srokatościach. Ogólnie na maści nie jestem też najlepsza. No i tak, ogólnie ona jest tutaj troszeczkę przyżółcona, tutaj. Wiecie, <laughs> chciałam bardziej realistycznie akurat ją zrobić. Ale tego tutaj za bardzo nie widać. Może jak bokiem postawię. Lipa. No nie, niestety. Ale grzywa i ogon oczywiście są cieniowane. Akurat w tym wypadku na szaro zrobiłam, nie na brązowo. Bo jakoś tak lepiej według mnie to by wyglądało. No i tak, tutaj właśnie ma nóżki, jest gniado srokata, różową odmiankę ma na pysiu.
Akurat ona, oboje oczy ma brązowe, tak samo jak źrebaczek. Nie chciałam robić rybich jakoś szczególnie. No i po prostu taki zwykły, najzwyklejszy konik. Też nic nadzwyczajnego. Ale według mnie wyszły oba nawet urocze. I teraz co? Właśnie nie mogę złapać. Chciałam powiedzieć jeszcze, że mam totalnego art blocka. W ogóle nie chce mi się ostatnio nic totalnie robić. Zrobiłam już praktycznie w ogóle żuchwę dla tej kelpii i teraz zaraz w sumie siadam, żeby zrobić język. No i w sumie będę mogła już malować, bo obmaluję oddzielnie i przyczepić już do modelu. Wczoraj chciałam zrobić ten język, ale okazało się, że jeden ząb, mimo że go przymocowałam, odpadał, więc musiałam dać go na superglue. Ale tak, z tych koników to na tyle i w sumie zaraz Wam pokażę jeszcze może co mam do zrobienia. Chociaż może nie, pokażę Wam to w oddzielnym filmiku, bo teraz bym musiała wstać, a to jest bardzo ciężkie zadanie dzisiaj, tak jak już mówiłam. No ale tak czy siak robię się dwa koniki, jeden drastic, no i jeden tylko z przerobioną grzywką. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to na pewno wiecie, o jakie modele mi chodzi. Oba oczywiście na sprzedaż. No ale tak, piszcie mi koniecznie, co myślicie o tych modelach. Czy Wam się podobają, czy może jednak nie. Według mnie całkiem spoko wyglądają w takich maściach. I co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, nie na temat tych kucyków, ale na temat innej serii filmów. Mianowicie wczoraj dodałam nowy odcinek z serii Okiem Kolekcjonera. Wybraliście Ogiera Wałacha Folblut ze Szlech, no i tak jak dodałam. Teraz zaraz po tym, jak wstawię ten filmik, wstawię także ankietę na społeczność na moim kanale, gdzie będziecie mogli zagłosować, jaki model, jakiego modelu recenzję chcecie następną. Także w sumie to by było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!